Dzień dobry Państwu. Nazywam się Jacek Chrapka, jak już kolega mnie przedstawił, reprezentuję system K S OmniPharm wspomagający zarządzanie siecią aptek. Chciałbym dzisiaj przybliżyć Państwu nową funkcjonalność, a właściwie nową jej odsłonę. Mam na myśli usługę zarządzania projektami Pharma and Grid. Projekty Pharma and Grid, znane być może szerzej na rynku pod nazwą programów partnerskich O S O S, stanowią taki pomost między, we współpracy pomiędzy producentami i aptekami i są codziennością dla większości rynku farmaceutycznego. W przypadku organizmów typu sieciowego aktualne możliwości zarządzania projektami Pharma and Grid były ograniczone do możliwości zarządzania od strony pojedynczej apteki, co było postrzegane jako możliwość niewystarczająca. Wsłuchując się właśnie w te, w te głosy, udostępniliśmy usługę zarządzania projektami Pharma and Grid od strony K S OmniPharm. W trakcie pilotażu rzeczywiste zainteresowanie rynku zarządzaniem programami Pharma and Grid przerosło nasze najśmielsze oczekiwania i postanowiliśmy także udostępnić tę usługę dla sieci, które jeszcze nie używają klasycznego, jak będę dla celów tej prezentacji nazywał, aktualne K S OmniPharm. Także dla tych sieci postanowiliśmy tę usługę udostępnić i aby było to możliwe, stworzyliśmy K S OmniPharm, który powinien być dla Państwa dostępny, K S OmniPharm Mini, który powinien być dostępny dla Państwa, planujemy, że w połowie czerwca. Jak wygląda K S OmniPharm Mini? Tak wygląda standardowa plansza logowania do systemu K S OmniPharm. A jak będzie wyglądał system K S OmniPharm Mini? K S OmniPharm Mini otrzyma interfejs graficzny znany z klasycznego K S OmniPharm, przy czym zostanie dostosowany i ograniczony na ten moment dla potrzeb zarządzania projektami Pharma and Grid. I tak w centralnej części interfejsu będzie właśnie czekoladka, jak to potocznie nazywamy wszyscy, służąca do zarządzania projektami Pharma and Grid. Jak wygląda zarządzanie projektami Pharma and Grid? Dla wszystkich tych, którzy aktualnie obsługują programy PharmaInt Grid w pojedynczych aptekach, od, powinni odnaleźć się w interfejsie bez większego problemu. Interfejs jest rozszerzony w kierunku możliwości gładkiej współpracy z wieloma aptekami, z wieloma projektami, do których te apteki mogły przystąpić. I tak podstawową zakładką jest zakładka Zarządzanie projektami PharmaInt Grid, gdzie widzimy wszystkie projekty, które zostały skierowane do danej sieci, w jakim stanie one są, jakie apteki przystąpiły, jakie mogłyby przystąpić do tego zarządzania. Drugą zakładką są, są, jest możliwość popatrzenia na sieć, na projekty PharmaInt Grid od strony aptek, czyli jakie apteki w jakich projektach uczestniczą, dzięki czemu mamy możliwość wyrównania całości, całości projektów aptek, które do nich przystąpiły w skali sieci, także na przykład jak nasza sieć się rozszerzy o dodatkowe apteki, czy mamy jakąś zmianę koncepcji, czy po prostu przechodzimy od zarządzania pojedynczą apteką do zarządzania centralnego. Taką nowością i czymś innym jest zakładka zgody. Za chwileczkę rozszerzę to pojęcie i powiem, dlaczego te zgody się tutaj pojawiły. Tutaj wyświetliła nam się taka uwaga, która nam, nas informuje o tym, że mamy jedną aptekę, która nie, przy, nie przystąpiła do zarządzania projektami PharmaInt Grid. Zaraz rozwinę temat, zaraz będzie wszystko wiadomo, na czym to polega. Jak do tej pory, jeżeli chodzi o K S OmniPharm, aby rozpocząć pracę z pełnym klasycznym K S OmniPharm, apteki musiały wypełnić oświadczenia, które były takie dość kłopotliwe w obsłużeniu dla każdej apteki. Dla każdej spółki, dla każdej apteki takie oświadczenie musiało być zrobione. Aktualnie, aby odejść od papieru, aby ułatwić Państwu wejście w K S OmniPharm Mini, rezygnujemy z oświadczeń w przypadku zarządzania projektami PharmaInt Grid opartymi o K S OmniPharm Mini. Jak to będzie wyglądało? W tej chwili standardowy formularz rejestracyjny wymaga oprócz podania danych, ja troszeczkę powiększę, żeby to było bardziej czytelne, oprócz konieczności oczywiście podania podmiotu, który będzie firmował K S OmniPharm, który będzie tym, na którego będą występowały faktury, Apteki, które były dołączane, były dzielone na dwa rodzaje aptek. Apteki usługobiorcy, czyli te o tym samym N I P-ie jak ten podmiot, który wchodzi w usługi K S OmniPharm klasycznego, oraz punkty sprzedaży osób trzecich, czyli spółek o innym N I P-ie, które być może również są w tej samej grupie, są być może własnością tej podstawowej spółki, jednakże mają inny N I P. Dlaczego to rozróżnienie? Rozróżnienie było po to, aby można było uznać, że osoba zarządzająca, która reprezentuje daną spółkę, może występować w imieniu aptek i podejmować decyzje biznesowe w jej imieniu. Natomiast jeżeli apteka należy do innego podmiotu, ma inny N I P, nie jest to tak oczywiste. Jeżeli chodzi o K S OmniPharm Mini, to nowy formularz rejestracyjny, który również będzie dostępny pod standardowym adresem k s omnifarm kropka p l przez rejestracja, będzie wyglądał w ten sposób. Będzie podzielony na dwie części. Będzie to K S OmniPharm klasyczny, ten, który znamy do tej pory, i K S OmniPharm Mini. Różnica w budowie polega na tym, że w nowym formularzu rejestracyjnym usługi są na pierwszym miejscu, natomiast dane zarówno, zarówno podstawowego usługobiorcy, jak i jego aptek są dane poniżej. W przypadku K S OmniPharm Mini jedyną usługą, którą będziemy na ten moment dostarczali, będzie właśnie zarządzanie projektami Pharma and Grid. K S OmniPharm Mini wraz z usługą zarządzanie projektami Pharma and Grid nie będzie wymagał dodatko-, nie będzie wymuszał, wymagał do-, poniesienia dodatkowych kosztów ze strony sieci. Będzie po prostu dostępny. Koniecznym do wypełnienia są dane firmy. Wszystkie pola, które mają czerwone, czerwone oznaczenia, są polami obowiązkowymi. Konieczne jest wprowadzenie reprezentanta usługobiorcy. Jest to osoba, która bierze na swoje barki decyzję biznesową o wejściu w daną usługę. W przypadku K S OmniPharm klasycznego wiąże się to z wystawieniem faktury. Oprócz tego należy dodać dane aptek. Wystarczy podać identyfikator licencji K S A O W skrócony oraz N I P. I to jest wszystko. I teraz bez względu na to, czy apteka ma N I P taki jak usługobiorca, czy inny, nie ma to w przypadku K S OmniPharm Mini znaczenia. Po prostu podajemy listę aptek. Po, po wypełnieniu formularza na końcu, w następnym kroku należy zaakceptować regulamin usługi. Jeżeli chodzi o strony dokumentu, jest to jeden wspólny dokument zarówno dla K S OmniPharm, jak i dla K S OmniPharm Mini z wyodrębnionymi elementami, które dotyczą wyłącznie K S OmniPharm Mini. Ten, z tym regulaminem można się oczywiście zapoznać wcześniej, jest, jest, a raczej będzie dostępny pod tym linkiem w momencie publikacji funkcjonalności.
Aby to było transparentne i aby było wiarygodne, do osoby, która została wpisana w formularzu jako reprezentant, zostanie przesłany mail z linkiem potwierdzenia rejestracji, który należy kliknąć w ciągu dwudziestu czterech godzin po wypełnieniu formularza. Jeżeli się tego nie zrobi, zgłoszenie jest traktowane jako niebyłe. Na zakończenie rejestracji, kiedy już wszystkie dane zostaną przez naszą obsługę zweryfikowane, zostanie przesłany mail, w którym będzie certyfikat, który należy zaimportować do przeglądarki wraz z krótką instrukcją, jak rozpocząć współpracę z K S OmniPharm Mini. Tyle jeżeli chodzi o samo, samo wystartowanie, jeżeli chodzi o rejestrację sieci w K S OmniPharm Mini. Dlaczego K S OmniPharm Mini? Żeby, żeby zarządzać siecią, trzeba ją stworzyć, trzeba ją określić, opisać, jaki jest skład. Więc pierwszym elementem, jaki do tego służy, jest właśnie formularz rejestracyjny. Ten formularz pozwala nam zbudować, zainicjować sieć poprzez określenie podmiotu, którym będzie firmował całą sieć i jej składu, czyli apteki. W momencie, jeżeli, jeżeli już mamy zarejestrowany K S OmniPharm Mini, potrzebujemy mieć możliwość operowania na systemie K S OmniPharm Mini. Nie zalecamy pracy na użytkowniku administracyjnym w żadnym systemie. Należy stworzyć użytkownika i nadać mu uprawnienia. I tutaj mamy możliwość dodania dodatkowych użytkowników. Dla każdego użytkownika należy podać adres e-mail. On umożliwia odtworzenie hasła, odzyskanie kontroli nad systemem w razie utraty hasła. Hasło można tutaj również zmienić i można także, można także nadać rolę, nadać uprawnienia do pracy z usługą zarządzania, zarządzania projektami Pharma in Grid, tylko do odczytu, czy także z możliwościami decyzyjnymi. I także to, co powiedziałem w związku z życzeniami co do Państwa rozwoju, zarządzanie aptekami w, zarządzanie aptekami w K S OmniPharm Mini. Dodanie apteki do sieci. Mamy możliwość w dowolnym momencie dodania, dodania apteki. I tutaj jest przedstawiona osoba, która w tym momencie jest zalogowana do K S OmniPharm Mini, która firmuje, firmuje tę decyzję. Jej dane są przekazywane do KAMSOFT w celu dokonania transakcji. System działa tak jak pełny K S OmniPharm. W jego przypadku, w przypadku klasycznego K S OmniPharm, wiąże się to ze skutkiem finansowym. Jeżeli dodajemy aptekę, faktura za usługi wzrośnie. Dlatego jest to w pełni transparentne, przeźroczyste, identyfikowalne i wszystko to tutaj widać. Co jeszcze możemy zrobić? Jeżeli, jeżeli popatrzymy na planszę startową K S OmniPharm Mini, widzimy tutaj dodatkowe usługi, które nie są dostępne. Jeżeli, jeżeli klikniemy na taką usługę, to otrzymamy informację, że ta funkcjonalność jest niedostępna i czego wymaga, aby była dostępna. W tym przypadku wymagana jest usłu-, aktywna usługa analityka podstawowa i lub K P I Premium. Mamy możliwość bezpośredniego przeniesienia się do cennika, który nam pokaże listę pełnych usług klasycznego K S OmniPharm, pełną listę usług K S OmniPharm, także można aktywować. I teraz pokażę, na czym polega ta aktywacja. Dobrze, wróćmy do początku. Jeżeli wejdziemy do administracji systemem, zarządzania aptekami i usługami w sieci, tak? I tu mamy, tu mamy taką sekcję, która nazywa się aktywacja K S OmniPharm. Ponieważ w przypadku K S OmniPharm Mini na ten moment mamy dostępną jedną usługę, więc jedyny ruch, jaki możemy wykonać, jaki możemy chcieć podjąć, chcąc wejść w jakąś usługę z tych widocznych w cenniku, to jest aktywacja pełnego K S OmniPharm, zwanego dzisiaj klasycznym. W tym momencie mamy formularz, który jest zbliżony do tego formularza rejestracyjnego dla pełnego K S OmniPharm. Domyślnie są włączone usługi aktualizacji podstawowa, gdyż są to obowiązkowe, wymagane usługi. Wybieramy usługę biznesową, którą chcemy. Jeżeli wybierzemy usługi typu analitycznego czy zamówienia wymagające dodatkowych danych, musimy włączyć przekazywanie danych z punktów aptecznych i określić, czy życzymy sobie danych historycznych. W niektórych, w niektórych aspektach jest to niezbędne, w niektórych nie. I jedna z ważniejszych opcji na początku, możemy sobie zażyczyć w wersji demo. Każdy potencjalny użytkownik może wypróbować bez opłat pełny klasyczny K S OmniPharm przez okres pełnego miesiąca. Wobec czego, jeżeli nie mamy potrzeby, nie podjęliśmy do tej pory decyzji, nie używamy klasycznego K S OmniPharm, możemy w celu używania usługi zarządzanie projektami Pharma and Grid zarejestrować się w K S OmniPharm Mini bez ponoszenia dodatkowych kosztów, operować sobie w zarządzaniu projektami Pharma and Grid i wypróbować wersję pełną K S OmniPharm lub przejść do wersji komercyjnej. Od strony użytkowej będzie to w miarę przeźroczyste. Na następny dzień po zatwierdzeniu nowych usług logujemy się jak do tej pory do K S OmniPharm. Mamy tych samych użytkowników. Co nam się zmienia? Zmienia nam się ilość uprawnień, które widzimy, zmieniają nam się dostępne moduły. Jeżeli po okresie demo nie, nie, nie chcemy, nie, nie mamy potrzeby używać pełnego K S OmniPharm, możemy powrócić do K S OmniPharm Mini, co będzie w zasadzie czynnością automatyczną. Także w ten sposób, w ten sposób na ten moment przedstawia się K S OmniPharm Mini i możliwości, możliwości korzystania z pełnego K S OmniPharm. Co jeszcze jest takie charakterystyczne w momencie, w momencie wejścia w K S OmniPharm, K S OmniPharm klasyczny, pełny? Tu już mamy rozróżnienie aptek. Rozróżniamy, czy to są apteki własne, czy to są apteki obce. Dlaczego? Ze względu na skutki finansowe dla innej spółki niż tej, która jest tutaj decyzyjną, wiodącą, wobec czego w przypadku próby, nie w przypadku, w przypadku chęci używania pełnego klasycznego K S OmniPharm oświadczenie jest wymagane. I to jest ruch obowiązkowy i w tym momencie jest tak, że to oświadczenie jest wymagane dla aptek obcych. Lista aptek własnych jest domyślnie zwinięta, aby nie zaciemniać, nie rozpraszać użytkownika. Generalnie rzecz biorąc, ta, to oświadczenie jest takie, jak, jak pokazywałem. Jest cały czas dostępne w regulaminie. Nie powinno ulec zasadniczym zmianom. Jeszcze chciałbym Państwu powiedzieć o jednej takiej istotnej rzeczy z punktu widzenia zarządzania projektami Pharma and Grid. Domyślnie, domyślnie sieć widoczna od strony K S OmniPharm, ta sieć, ten podmiot, który, który wszedł lub w przypadku pełnego K S OmniPharm wykupił usługi K S OmniPharm, jest nazywana nazwą kontrahenta, który występuje w naszym systemie. Natomiast należy pamiętać, że w przypadku zarządzania projektami Pharma and Grid współpracujemy ze światem zewnętrznym. Współpracujemy z, z producentami, którzy nas jakoś znają po nazwie rynkowej. Wobec czego w K S OmniPharm tutaj możemy wejść do wizytówki i możemy nadać dowolną jakąś rynkową nazwę, na przykład farmacja dla ciebie i rodziny. Momencik, tak troszeczkę niezdarnie to wpisałem, zaraz poprawimy. Dla Nie, i rodziny. Starałem się stworzyć nazwę, która rynkowo nie istnieje. Jeżeli przez przypadek udało mi się jednak stworzyć coś, co istnieje na rynku, to przepraszam. W każdym bądź razie, w każdym bądź razie jest to istotne, ponieważ tak będziemy widzieli na, na rynku. Obiecałem jeszcze jedną rzecz, której nie dopełniłem, zaraz pokażę te zgody. Tak jak powiedziałem, odstępujemy od papierowej wersji oświadczenia, ale jest zawsze coś za coś. Aby zapewnić pełną transparentność i to, że apteka wie, że coś się dzieje niejako za jej plecami, że ktoś nią zarządza, zamiast oświadczenia, które do tej pory trzeba było wydrukować, podpisać, podpieczętkować, wypełnić i odesłać nam, do apteki trafia prośba o zgodę na zarządzanie projektami Pharma and Grid. Tu mamy właśnie zestawienia takich zgód. Te zestawienie, jeżeli apteka ma N I P zgodny z usługobiorcą K S OmniPharm, to ta zgoda jest udzielana automatycznie. Jeżeli N I P jest inny, to wtedy do apteki jest przesyłana prośba o zgodę. Jeżeli ta zgoda zostanie zaakceptowana, to apteka przystępuje do zarządzania. Jeżeli nie, to oczekujemy tutaj i w tym momencie tę apteką zarządzać jeszcze nie można. Wyklucza to taką sytuację, że jakaś sieć dołączy dowolną aptekę z rynku, bo zna jej dane i będzie zarządzać projektami w niej. Nie, coś takiego nie jest możliwe. W systemie aptecznym, w module administracyjnym jest coś takiego jak poświadczenie zgód. Istotne jest, że apteka wie, kto do niej się zgłasza, jeżeli chodzi o przystąpienie do usługi, jaki podmiot są, jest opisana ta usługa i jest link do aktualnego regulaminu. I należy wyrazić zgodę. Dopiero jak ta zgoda wyra- zostanie wyrażona po synchronizacji między systemami, co na ten moment zajmuje około doby, będziemy pracować nad przyspieszeniem, wtedy ta apteka tu będzie wyglądała w ten sposób. Ona wyraziła zgodę. My możemy nią zarządzać. To jest jej suwerenna decyzja. Dla bezpieczeństwa to wyrażenie zgody nie jest możliwe przez dowolnego farmaceutę, dowolnego pracownika apteki. Do wyrażenia tej zgody jest wymagane specjalne uprawnienie do tego celu stworzone w systemie K S A O W. I tak naprawdę w przypadku to jest czynność jednorazowa, więc na pewno jest znacznie szybsza i krótsza niż obieg papierowy. I w przypadku większych sieci tak naprawdę wystarczy, żeby serwis dla określonych osób, na przykład regionalnych koordynatorów, nadał im to uprawnienie i bez wyjazdu do apteki można zdalnie się do apteki zalogować, wejść do administratora, odczytać zgodę, zaakceptować ją. Więc tak naprawdę zarządczo dla tej osoby, która musi tę zgodę wyrazić, to jest około trzech minut na aptekę, jeżeli to zostanie przygotowane. I tak jak powiedziałem, jest to czynność jednorazowa. Także myślę, że odejście od, od papieru będzie tutaj dla Państwa wygodnym. Tym bardziej, że w ramach K S OmniPharm Mini najprawdopodobniej pojawią się jakieś jeszcze inne usługi, których celem będzie ułatwienie Państwu życia. Na tym zakończę prezentację. Dla osób, które byłyby zainteresowane poszerzeniem wiedzy, tutaj wyświetlam kontakt, jest to helpdesk małpa farmind kropka p l. Można również pisać na pomoc K S OmniPharm. Planujemy mniej więcej w połowie czerwca udostępnienie tego wszystkiego, o czym dzisiaj powiedziałem. Użytkownicy klasycznego K S OmniPharm już w tej chwili mogą zarządzać centralnie projektami Farmind Grid. Dziękuję uprzejmie.